Ty kur... Nie dzwoń do mnie. Nie dzwoń do mnie. Nie dzwoń. Nie dzwoń do mnie, nubku. pięćset złotych przecież. Mero. Nie, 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 nie. Jedna groszówka. El Primo. Co on napisał ten, ten nubek? Sam jesteś nubkiem. Jesteś głupim i... Any. Mhm. Mhm. To jest ten nubek, który mnie kur- zdenerwował. Masz, masz ty głupi dziadu. Zaraz ci głowę wyrwę. Zabiję cię. Kurczę, to przecież kosztuje sto złotych. Zero złotych. Nie mogę. Jeść. Nie mogę. Nie mogę. Kur, jesteś głupi, nubkiem, bambiczkiem, e, gejem, nubem, d, m, jarzem i kropka. P L. A ty jesteś ujem. Co? Co? Jajco. Kur. Nie, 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 nie. Nie, zaraz idę do jego chaty. Nie! Ech. Co ty, kur? Jesteś debilem, czy co? Siema!
Wiem. Miasz. Uspokój się, Artem, to zaraz do siebie wsadzę. Nie. Kur, prawie mnie zabiłeś, prawie dostałem za ciebie zawał serca, prawie trafiałeś mi w serce, rozbiłeś mi jajca, które są, gdzie są małe nogi. Jesteś nubkiem, jesteś gejem, jesteś gejem, jesteś bambikiem, jesteś nubkiem. Kropka ry u. Kropka ry u? Tak! Tak! Rozumiem. Rozumiem. Okej, jadę do Rosji. W Rosji. E, na, e, w tym samolocie. Pięć godzin później w Rosji. Gdzie jest ten babik? A, widzę cię. Lucky Koji, lucky Koji, lucky Koji. Nie mogę gadać. Bambik. Bolało. Takiego przy... Jadę do Polski. Sto godzin później w Polsce. Moja chata. Nie mogę iść. Najpierw napiszę mu coś. Jesteś bambikiem, nienawidzę Rosji, nienawidzę Białorusi, nienawidzę Kazachstanu, jesteś nubkiem, nienawidzę cię i nigdy już nie będę ciebie lubił. Antoni Kantowski. Dzwoni do mnie. Co chcesz? Muszę ci hajs przynieść. A ty idź. Nie! Nie dam ci hajsu. Za co? Nawet jak twoja mama zaraz umrze, to wtedy nie dam ci. To nie jest moja mama, to jest twoja. To są twoje problemy. To nie są moje. Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Że jestem lem? Sam taki jesteś, kur. Nie. Jeszcze raz powiedz, co ty powiedziałeś na mnie. Że jestem debilem? Tak, to, to, rozumiem. Yy, tak, tak. Yy, rozumiem.
Mm, to, y, dać ci hajs ile? sto złotych? Może sto groszy? Nie dam ci nawet jednego grosika. Nie, to są twoje problemy. Dla mnie to nawet dobrze jest, że twoja mama umiera. Co to powiedziałeś? Hitler nie jest najlepszym człowiekiem na świecie. Ja wiem, on jest z Niemiec, a ja jestem z Ukrainy, lubię Niemcy, ale to nie znaczy, że Hitler jest najlepszy. Hitler nie jest najlepszy. A czemu ty powiedziałeś w ogóle to słowo Hitler? Jesteś głupi? Tak? Zostaw! Nie mogę już cię wytrzymać. Rozłączam się. Żartuję. Powtórz, co ty myślisz o mojej mamie? Że jest Hitlerem, głupim nubem. Wiesz co? Jesteś Hitlerem, nubkiem, jesteś Putinem, którego po prostu nienawidzę, chcę zabić i Rosja też. I po prostu jesteś Ruskiem, rozumiesz to? Nie jesteś Ruskiem? To ty kim jesteś? Pata Polakiem! Lubisz Hitlera! Hitler napadł na Polskę! On, Hitler, on nie lubił Polskę. Nie mogę już się wytrzymać, typie. Typie, Hitler żył gdzieś ponad kilka sześćdziesiąt lat temu. Gdzieś sześćdziesiąt lat temu. Typie, nie rozmawiajmy już o tym głupim Hitleru. Denerwujesz mnie naprawdę. Jesteś... Wiesz co? Twoja stara. Co ty powiedziałeś o mojej mamie? Co ty kur powiedziałeś? Gdzie ty jesteś teraz? W szpitalu? W jakim? Mogę zapłacić. W jakim szpitalu? dwa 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 zero w jakim to kraju mieście? Hitler dwa dwa? Nie ma takiego miasta. Żart, żartuję, że Bydgoszcz. Jaka ulica? Bałkańska. Pożartowałem, nie zapłacę. Jedną rzecz ci nożyczkami. Jajco oderwane. Palec jeden oderwany, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. I na nogach też.
Dzwoni do mnie. <laughs> Co tam? Dlaczego ci oderwałam palce i jajca? Wiesz czemu? No bo jesteś gejem. I w dupę mam ci. Oj. Nie rozmawiaj, nie rozmawiaj ze mną już. Nie dzwoń do mnie. Kurczę, nie dzwoń do mnie. Jak będziesz do mnie dzwonił, to wtedy blokuję twój numer i w ogóle zaraz mm, podpiszę twój numer numer dwa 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 trzy dwa. Co ty powiedziałeś o moim tacie?